Hej, cześć, witajcie, z tej strony DawSta, to kolejny odcinek z T E S pięć z Skyrim. I jak już pewnie część z was wie, widzi, jesteśmy pod Falkreath. A dlaczego? No to zaraz wam powiem w tym odcinku.
Teraz pamiętam.
Jest to chyba, nie wiem, który osiemnasty odcinek.
Od niedawna należysz do towarzyszy.
No tak, należy, no.
I co robisz?
Ha, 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 zabawne. No, oj, coś mi się znowu włączyło.
Wyglądasz okropnie.
Mm, dobra, i teraz tak, w tym odcinku będzie od razu, od razu to mówię, że to będzie taki bardziej chilloutowy odcinek, bo pójdziemy sobie do Jarla Falkreath i zbudujemy chyba w tym odcinku domek. W sensie nie wiem, czy cały zbudujemy. Jakoś postaram się to tak wyciąć, że już cały, cały będzie, będzie gotowy. Ale też zobaczymy, bo będziemy musieli chyba jakąś dla niego misję wykonać.
Dobrze cię znowu widzieć.
Dotarł do mnie twój list, jestem DawSta.
A, to ty. No to będziemy mogli się przekonać, czy to, co o tobie mówię.
Okej, no. I co dalej?
W mojej posiadłości gnieździ się... Na początku odpalali mi uczciwy procent, ale...
Dobra. Dobra, spoko. Tak się stanie, Jarlu.
Wybij wszystkich bandytów do nogi.
Dobra. I to chyba nie powinno zająć długo. To pójdziemy się tym zająć. Jak się w ogóle ta misja nazywa? Zabij przywódcę obozu Grań Sztychu. Ciekawie, ciekawie. O nie, co to tak daleko? Dupa blada. To idziemy tutaj. No pójdziemy tam szybką podróż. <laughs> jaki, jaki gigant. No. I co, gdzie jesteśmy? Co to, jakiś smok? Czy co? U, jakiś pajączek. Chłopie, co ty we mnie strzelasz? O, jeszcze mam te nors-, pradawne norskie strzały. Niedługo ich pewnie już się z nich ten wytentegujemy. I bardzo dobrze. Na razie tylko te krasnoludzkie będę zbierał. No bo te już te, nor-, nor-, te pradawne norskie strzały i te inne takie są już dosyć takie słabe jak na nasz poziom. Który mamy poziom dwudziesty siódmy, jakąś umiejętność mamy? Nie mamy. Dawno, dawno tego Skyrima już nie grałem. Już kurde nie pamiętam. No może tak niedawno, tak z tydzień temu grałem. Bo właśnie już tam mam filmy jeszcze do zrenderowania. Najgorsze właśnie, najgorsze jest to właśnie, żeby to zmontować i zrenderować. Tam zrenderować to nie, ale żeby usiąść i zmontować tego, to, to akurat mi się nie chce robić. Jak grać to mam ochotę, to wiem, że nie mogę tak robić, bo mam już tak nagrane, nie wiem, z pięć filmów na zapas, jeszcze nie wrzuconych, a za kolejne bym się zabierał do nagrania, no. A co to jest? O, i tutaj z, z tego będą smoki wychodziły. Jak się w ostatnim chyba odcinku dowiedzieliśmy. A to jest jakiś inny. To nie wiem. Ale chcę zobaczyć, co to jest. To jakiś, jakaś ścinka trochę. Uuu, jakaś ta y, wiła. O. Jakaś potężna. I co ty chcesz ode mnie, koleś? Kobito, czy kim ty tam jesteś?
Weź ją ze skrzyku, elegancko. Ale niezłe są te wiły. I teraz pytanie, gdzie jest Lidia? Bo Lidia jak zawsze nas zostawia wtedy, kiedy ją potrzebujemy. Zaraz pewnie przybiegnie. Uuu, ale finisher. No a tak jak mówię, Lidii nie ma i pewnie nie przyjdzie nawet. Te, to jakieś korzonki sobie wezmę, bo to a w alchemii się można potem pobawić, to zawsze spoko opcja. I coś tu jest? Może jakaś skrzynka będzie? Czy to tak? Uuu. Co to jest? Król robaków. Ale coś kurde tutaj. Weźmiemy tą książkę, bo jest trochę warta. I co? Korzeń nirnu? A to tak, takie dźwięki to w takie coś wydaje. Bez sensu. Alchemik? Spoko. Sobie takie rzeczy przygarnę, czemu nie? I coś tu jeszcze jest, czy nie? O. Nie wiem, kurde. Jakieś dziwne miejsce. Tu nic nie ma pod wodospadem, nie wiem. A jak to na mapie jest nazwane? Zielony gaj. No już niby zbadano, no to trudno, idziemy dalej. Dużo nam tego zostało w ogóle jeszcze? O. No tak średnio bym powiedział. To jest w ogóle ten, ten? Ten obóz? No, grań sztychu. Mam nadzieję, że będzie to dosyć krótka misja. Bo już trochę zmęczony jestem, przyznam szczerze, ale jest ochota na granie w Skyrima, to trzeba zagrać, trzeba się odprężyć przed studiami na jutro. A jutro muszę wstać na siódmą trzydzieści, to muszę, muszę wstać o szóstej pięćdziesiąt, wyjść z psem i na zajęcia, no. Uuu, co to się stanęło? Jakieś koniki biedne? Smok musiał zaatakować definitywnie. Coś tam biegło? No, myślałem już, że coś tam biegło. No to mi się tylko wydawało. W ogóle to kowalstwo. Jaki mam poziom kowalstwa? pięćdziesiąty drugi. Trzeba będzie to nadrobić zaraz. Trzeba będzie łucznictwo, łucznictwo wymaksować, lekki pancerz i, i kurde, zabieramy się do tego Skyrima ostro. Trzeba przykoksić trochę. No bo to bym chciał ciało już ulepszyć, że może ulepszać te te... Chłopie! O, o, co za gówno, no koń mnie podpalił, no. Spalone zwłoki. A wezmę mączkę kostną, przyda się. W sumie to pewnie się nie przyda, bo jakoś mi się już tą alchemię nie chce bawić. Uuu, kuferek. Spoko rzeczy. Wytrychów trochę, trochę złota. Coś jeszcze tu jest? Nie. No taka, taka nieciekawa sytuacja. O Jezu. I teraz jak tam dojść? Chyba w prawo jakoś, co? No tak zgaduję, że w prawo.
To lecimy w tamtą stronę. Może jakiegoś smoka nawet spotkamy i zabijemy. W ogóle to musimy jakoś ulepszyć sobie ten łuczek. Tylko że problem jest taki, że ja chyba nie mam żadnych fajnych enchantów nauki. Albo sobie jakiś kupimy lepszy, chociaż lepszego chyba nie znajdziemy, bo to jest ebonowy, co nie? W sensie może, może jakiś znajdziemy inny ebonowy, ale no, ciężko będzie właśnie kupić ebonowy jeszcze z fajnym enchantem, to dopiero będzie skomplikowana sytuacja. W ogóle jak widzicie, to trochę tych questów mi się narobiło. No, głównych i tych pobocznych. Poza nagraniem będę musiał sobie coś pogarniać. Ale tak jak mówię, najpierw muszę wrzuc- wrzucić filmy wszystkie. Już mi tam widzi gamoń. Muszę wszystkie filmy wi- wrzucić. No i wtedy będę mógł sobie grać w tego Skyrima już. Jakieś te misje poboczne wykonywać. Czy tam sam tych towarzyszy. Bo tak uznałem, że, oni, że to będzie trochę nudne. A zwłaszcza te pierwsze misje u tych towarzyszy. To może kolejną tam, co musimy z Farkasem pogadać i coś tam, coś tam. Co ja wziąłem? Dobra, nie wiem. Trudno. Tam z Farkasem coś tam musimy pójść, coś tam odzyskać ten fragment Wood Radar, czy coś tam, coś tam, jakieś pitu pitu. To jeszcze mogę z wami zrobić, bo to jest w sumie dosyć ważne chyba, z tego co pamiętam. Ale reszty to... Wiem, jakieś tam były misje, że jakieś wiedźmy trzeba zabić. No, szczerze mówiąc, to trochę się zawiodłem na tych towarzyszach. Uuu, co to za łuczek? Zwykły myśliwski? No i czemu nie mogę podnieść? Nie wiem. Trudno. O, łucznictwo nam wzrosło jak pięknie. Jest tu kuźnia kowala. Jest skrzyneczka na nowicjuszu. Elegancko się zaraz otworzy. No i kurde, miałem mówić, że wiadomo, ale nie pykło. Jakiś zwój, złoto, amulet, spoko. No takie rzeczy to zawsze się przydadzą. Jest tu jakiś jeszcze in, inny bandyta, czy kto to tam był? O hej. <laughs> Nie ogarnął sytuacji. W ogóle jacyś potężni jesteśmy. Jaki mamy poziom, poziom gry? Ustawienia gra. Ekspert. Na razie na tym ekspercie grajmy. Bo właśnie niby spoko jest ten wyższy tryb gry, ale to tak niekoniecznie. O co tu jest? Jakiś klejnocik, miksturka magii, jakaś kolejna miksturka magii, coś tu jest, jakaś torba, uuu, jakieś jajko. Fajne rzeczy, fajne rzeczy. No i wracając do tego poziomu trudności, to póki co chyba nie będę zwiększał, albo może się zastanowię nad tym, żeby zwiększyć na tego mistrza. Co chę. A tu jesteś, ja cię nie zauważyłem. No bo trochę coś tak tutaj łatwo jest, ale to są zwykli bandyci. Zobaczymy, jak tam będzie szło dalej. Ale właśnie ta zmiana poziomu trudności tak, tak naprawdę to nic nowego nie daje, no. Po prostu cięż, ciężej jest ich zabić, co nie więcej czasu to zużyje nam. Więc na razie zostawię sobie tak, zobaczymy co będzie później. Jeszcze kolejny bandyta.
Boże, się obudzili, no wszystkich ich kolegów zabiliśmy i no takiego banita to już na dwa strzały mamy, co nie? Nie wiem, nie wiem jak z tym tym, yy, na tym wyższym poziomie trudności, chyba to się nazywa mistrz. Ale wydaje mi się, że nie jest jakoś, nie ma jakiejś dużej różnicy. Chociaż może już w sumie być duża. To już przedostatni poziom trudności będzie. Bo z tego co pamiętam, to już grałem chyba na tym tym. Na tym najwyższym poziomie trudności. Będzie znienacka? Uuu, dwa razy obrażenia. No, taki herszt bandytów to też już nie jest dla, dla nas żadne wyzwanie. Zauważyłem, że ci bandyci to już dla nas są tacy miękcy nieźle. Ciężej jest trochę z tymi... Uuu, wysokie buty stalowe. Ciężej jest z draugami jakimiś na przykład. Zbierzmy sobie muchomorka. Bo niektóre te draugi to są takie potężne, że to jest masakra. Fu, jakieś szkielety. I jest skrzyneczka. Kilof. Stalowy młot bojowy. Fajna rzecz. Elfia tarcza. No nie będę brał. O! I taki enchant jest spoko. Tylko że no to jest dziesięć obrażeń. To tak trochę słabiutki enchant, bo Jezu, jest coś na ekspercie? Przecież tu jest puste. Kurde, już mi się wytrych złamał. No ale mówię, ten enchant jest dosyć słaby, a zwłaszcza jeszcze jak go zdejmiemy, zdejmiemy, to będzie jeszcze słabszy. Ok, czyli bardziej w lewo. No to już powinno pójść teraz. To już czuję, że tak. Nie, bardziej jeszcze. No to trochę taka dziwna sytuacja z tym. O i już. Kurde mol. Coś nie idzie. O, o, poszło, dobra. A też z tymi wytrychami nie ma jakiejś tragedii, bo to jakiś cesarski. O i wytryszek. Coś tu jest? Ruda żelaza, chleb. Oni gościa wykorzystywali do kopania, ale ile tu jest tego? Dobra, ja sobie wydobędę to wszystko. Nie będę wam tym głowy zawracał. Albo coś z wami pogadam. Może to wetnę, może nie. Zobaczymy, czy będziecie to słyszeli, czy nie. O czym to ja gadałem? O tym poziomie trudności wam powiedziałem. Co jeszcze chciałem? O domku może coś powiem. Ile mamy kasy? No, kasa tu będzie trzydzieści jeden tysięcy. Z tego co pamiętam, to w sensie wykupienie terenu na domek kosztuje pięć tysięcy u tego jarla. I zaraz to zrobimy, bo już tego mm, przywódcę bandytów zabiliśmy.
I będziemy chyba mogli kupić już tą ziemię. Więc to nie są wysokie koszty. Szczerze mówiąc, to tak myślałem wcześniej, że to będzie więcej kosztowało, tak z dziesięć piętnaście tysięcy. Ale to nie było aż takie drogie. No i tam jeszcze dochodzą jakieś koszty tych jakichś tam drewnianych bali, jakiś tam sztabek żelaza, żeby robić jakieś gwoździe, jakieś tam pierdoły takie. No i później tam ozdobne rzeczy. My dzisiaj zajmujemy się raczej budową takich podstawowych pięter, nic raczej nadzwyczajnego. Bo też, kurde, nie wiem, czy jest taki sens na dzisiejszy odcinek, bo to pewnie długo zajmie. Bo to może sam, sama budowa nie zajmie fest długo, no ale będzie dużo tego latania w tą i z powrotem. Najpierw jeszcze trzeba, trzeba będzie odkryć tą ziemię, trzeba będzie chodzić do tartaku, kupić tam, kupić później jakieś tam żelazo, chodzić z powrotem. No a nie chcę też tak kupić od razu więcej, więcej, bo po co nam więcej i co będzie stało i nawet tego nie użyjemy. Chociaż może kupię więcej od razu. Zobaczymy. Długi dom Jarla. I ten dom nasz chyba będzie wyglądał coś właśnie jak ten długi dom Jarla. Jakby ktoś pytał, też oczywiście to jest dodatek hearthfire.
Wyglądasz trochę...
Udało mi się zabić przywódcę grupy.
Naucz ich, że nie można zapominać o mojej opłacie.
No i więc zaczynamy robić dodatki.
Proszę, zasługujesz na nagrodę za swoje usługi.
Niedługo też właśnie bym chciał zrobić ten dodatek.
Wiesz co?
Nie wiem jak, jak, nie wiem jak to są dodatki.
Podobasz mi się.
Z tym na tej wyspie jest Solstheim jakoś tak.
Nie boisz się brudnej roboty. Niniejszym zezwalam ci na bezposiadłość na terenie Falkret.
Dobra, dzięki, dzięki.
Porozmawiaj z moim zarządcą, jeżeli cię to interesuje.
O. A mogę coś jeszcze czynić?
Tak? Na moim... Mogę... Pomóż mojemu ludowi, a ruszaj więc.
Dobra, to dla mnie zaszczyt. Spoko, spoko.
Odwiedź
I jak to się nazywa? Przy, yy, tak, Solstheim, ta wyspa. I co teraz? Nie chcę tego robić.
jeszcze kiedyś. Boland bardzo wiele opowiada o wojnie i gromowładnych, ale dobrze wie,
Mogę u was kupić to, czy co? Hmm. Może u tego jego przydupasa, tylko gdzie on będzie?
jeszcze kiedyś być może mi się przyda.
To jest dobre pytanie. Tutaj jesteś? Nie ma tu nikogo. Tam ktoś jest. Może to on. Bo tak samo jest w Białej Grani, że tam ma... To ty?
Chronię Jarla, ktokolwiek nim jest.
Nie. Dobra, dobra. I co? Teraz tu... O, tu może gdzieś będzie? Uuu, jakie gablotki. Ty, co to za książki są? Kurde, jakieś amulety. Fajne rzeczy. Tylko co ważniejsze, gdzie jest jego przydupas?
Jestem tu zarządcą. Służę pod Jarlem Sidgeirem, a wcześniej pod Dengej. Nie mamy żadnego domu na sprzedaż.
O, jest, działa.
Możemy ewentualnie sprzedać ziemię, na której zbudujesz sobie dom.
Boże, dzięki Bogu. Biorę pięć tysięcy sztuk złota, tak jak mówiłem.
Nie pożałujesz tego. Proszę, oto akt własności.
Jest achievement właściciel ziemi.
Udaj się drogą na wschód od Falkret.
Dobra.
Potem na skrzyżowaniu skręć na północ, a zaraz za sosnową strażnicą w lewo.
Dzięki, dzięki. Jezu, nie zauważyłem tej gościówy. Ja już się bałem, kurde. Bo pamiętam, że ostatnio jak też to robiłem jeszcze na tym save'ie przed tym. Jak mi się usunął ten save, no wiecie o co chodzi. Jak oglądacie, to wiecie. Jest dwór nad jeziorem. Pójdziemy sobie tu i stamtąd sobie but, z buta pójdziemy.
No i właśnie też myślałem, że coś mi się zbagowało i że, że ten Jarl powinien nam powiedzieć, a nic tam nie mówi. Kamienie, osiągnięcie jakieś. Hmm. Jaki my w ogóle mamy kamień? To jest dobre pytanie. Czekajcie, mamy jakieś w ogóle aktywne efekty? Kochanka. O, no i bardzo fajny, bardzo fajny kamień. Oczywiście, że taki miałem. Jaki mógłbym mieć inaczej. Kurde, fajnie byłoby jeszcze jakąś lepszą zbrojkę sobie znaleźć.
Kiepsko wyglądasz. Dobrze się czujesz?
No bo już ta elfia to tak odstaje trochę, chociaż może klata jest spoko, bo daje nam duże, dużego buffa. No tak reszta to... Nie no, maskę też w sumie mamy spoko. Maskę mamy spoko. No w sumie też inne te buty trzeba zmienić na pewno. Karwasze trzeba zmienić. Jakieś na strz- lepszego strzel strzelectwa, czy jak to się tam wymawia. No, jak, jak ja miałem questa zaznaczonego? Co tam mam? Nie chcę z Farkasem gadać, idziemy tam do dworu nad jeziorem. Tak to chyba się nazywa. Nie wiem, czemu to jest dwór nad, dwór nad jeziorem. Mnie nie, nie pytajcie. I tak, yy, gdzie to jest? To już powinno być zaraz. O, chyba widzimy już. I na starcie to parę ważnych informacji. No musimy zacząć od tego, mogę wam pokazać co i jak. Tu macie kamieniołom. No i tu się kopie trochę kamienia tego potrzebnego do budowy. Tu jest glina. To też y, będzie trochę potrzebne. I tu mamy stos belek. Spoko. I tak. Jako pierwsze musimy pójść yy, nie do warsztatu, chociaż do warsztatu. Nie, nie do warsztatu. Odwiedź swoją nową posiadłość, dobra. Jakiś poradnik, to się akurat nie przyda. Co tu jest? A, nie będę tego czytał. Ja mniej więcej ogarniam, o co chodzi. I mamy tutaj stół kreślarski. Nawet mamy tutaj misję. I możemy sobie rozkład małego domu zrobić. I teraz musimy użyć tego warsztatu ciesie-, ciesielskiego, żeby zrobić dom, fundamenty i szkielet. I na to potrzeba gwoździ, a na to kamień z kamieniołów, kamieniołomu. I kamień po prostu wydobywamy kopiąc tutaj. Ale chyba z tego co pamiętam, też tutaj w skrzynce te rzeczy były podstawowe. No coś tutaj jest. Chyba na ten pierwszy właśnie domek wszystko będzie. I gwoździe będą w materiałach budowlanych. Najpierw potrzeba nam dziesięć. Tych gwoździ to będzie trochę schodziło. I cyk zrobione. Jak to wygląda? No już coś, już jakoś to wygląda. I teraz co jeszcze możemy zrobić? Kolejne gwoździe. To ja już zrobię na za-, chociaż zrobię na zapas tych gwoździ. Ma-, maksa ile jest? Ile dam radę?
Będzie się, na pewno się przyda jeszcze. Dobra, możemy cyk. Konstrukcja dachu, to cyk, to też cyk. I tu już potrzeba trochę żelaza, tak? Bo zamek, jakieś łączniki. To chyba potrzeba było sztabki żelaza, tak. Sztabki żelaza i sztabki korundu. Dobra. I jeszcze pójdziemy sobie zaraz po bale. To może najpierw pójdziemy po te bale drewna. I bale drewna w jakimś tartaku musimy kupić. Tu jest urwi... Nie, to nie jest tartak. Jaki był tartak znaczek? To był tartak. Tartak w samotni. Może być ten. Pewnie jest jakiś bliżej, ale jak zwykle pewnie nie, nie ogarniam. Co to w ogóle za ten? Za jakiś fajny, fajny młot. Jakiś elfi chyba. O, jesteś chłopie? Nie macie? Kurde, trzeba poczekać. Do chyba... No jakoś poczekamy do ósmej rano, powinien tam wtedy chłop wyjść. Co też ważne, to możemy sobie to drewno sami zbierać. Jak, tak jakby... Nie wiem, coś tam nam, nam nawet ten... Ten koleś będzie mówił. O, to chyba ty będziesz, co? Czy nie?
Przychodzisz do pracy? Wejdź, wejdź.
Hmm.
Właśnie miałem zrobić.
Ja nie chcę przerwy, chcę z tą pogadać, a nie. Bo z tego co wiem, to można właśnie samemu zbierać to drewno.
Przychodzisz do pracy? Chwytaj topór i przynieś wiele drewna.
Ale to nie mam pojęcia, jak to działa. O, z tą będę pogadać. Tak, chcę kupić trochę drewna.
Czego chcę?
I ile? dwadzieścia bali.
Cenę? Jasne.
Jeszcze, jeszcze kolejne sobie wezmę jeszcze dwa razy.
Cenę? Jasne.
Jasne, jasne. Dobra, wezmę to.
Za tę cenę? Jasne.
I teraz jako kolejny krok pójdźmy sobie do Białej Grani. Chociaż jak jesteśmy już samotni, to chodźmy do samotni. No po to żelazo i te korundu sztabki, bo to się na naprawdę przyda, bo no trochę tych, tych zamków tam pójdzie do drzwi. I też może zobaczymy sobie jakieś fajne przedmioty, co tu jest. A tu jest chyba ta gospoda. Powiem wam, że kurde, w tej samotni to nic nie mają. Najpierw byłem w tym yy, różnościami.
Zdaje się, rozejrzyj się.
Tam nic kompletnie nie ma ani żadnych sztabek, ani nic ciekawego yy, do kupienia jako broń. Tu już trochę ma tego więcej. To weźmiemy sztabki korundu, no weźmy wszystko, no. I sztabki żelaza, przyda się spoko. A masz jakąś, jakieś fajne rzeczy? No to takie średnie, no. Uuu, fajny, fajny elfi mieczyk. Skradanie lepsze o trzydzieści procent, no niby spoko, ale nie wiem, czy skradanie potrzebujemy. O, i taki, taki enchant na łuku byłby fajny. Tylko że no to kurde, ciężka sytuacja, żeby taki enchant teraz zrobić na tym łuku. Pewnie my sobie zostawimy ten łuk na razie, będę czekał, aż znajdę jakiś fajny. Bo to może być ciężko znaleźć coś lepszego w tej chwili. I znowu nic ciekawego nie miał, ale pójdźmy jeszcze tak do Białej Grani teraz. Ogólnie co, co kupiłem, to chyba trochę tam potek, jakieś tam wytrychy. I teraz właśnie sztabki łukowala. Pójdźmy sobie jeszcze tam do nas. Weźmiemy sobie nasze sztabki żelaza i korundu.
I polecimy, polecimy budować dalej domek. Ale dzisiaj tylko zrobimy takie podstawy dom, domku. Resztę zrobię poza odcinkiem, bo też to nie jest jakieś za bardzo fascynujące. No już późno się robi, ja zmęczony dzisiaj jestem. I trzeba sobie odpocząć, no ciężka praca na tym YouTubie, tak? Oho, i co tu jest? Nie mam żelaza w ogóle. No to trochę lekka dupa, że nie, nie powiem, że nie. To poczekamy jeszcze chwilę. Poczekamy sobie. O, ty coś... A. Poczekamy do tej dziesiątej i zobaczymy, czy będą mieli coś ciekawego w sklepie. Może jakiś fajny łuczek się znajdzie, albo jakieś karwasze. No właśnie liczę na jakieś karwasze, albo buty z, z enchantem do łuku. Ewentualnie jakąś zbrojkę lepszą, szklaną, czy ebonową. W ogóle to...
Musimy któregoś razu wypić.
Dobra, dobra. Nie ma problemu. W ogóle to się zastanawiam, czy lepszy jest ebonowy łuk, czy szklany łuk. Będę musiał to sobie zobaczyć na tym. Yy, jakieś na jakiejś Wikipedii Skyrima czy coś. Bo tam u Kowala w tym, mm, tej samotni właśnie widziałem, że tam szklany... Nie, to nie był Kowal, to był łucz, łuczarza. To właśnie tam mogłem kupić szklany łuk. Ale wydaje mi się, że ebonowy jest lepszy niż szklany. Że szklany chyba kiedyś mieliśmy. Chodźmy jeszcze do tych Khajiitów, bo ci Khajiitowie mają zawsze fajne rzeczy. Dobra, co masz ciekawego na sprzedaż?
Potrzebujesz czego? Rozejrzyj się.
I tak, i no ja, i czemu ja na przykład takiego nie mogłem trafić enchantu nigdy na, na łuku fajnego, co? trzydzieści obrażeń więcej, no. O, uzdrowienie elegancko. I co jeszcze masz ciekawego? Płytowe buty. Nie chcę takich. O kurde. Ruda żelaza, no wezmę. Skoma, skóra. Kradzież kieszonkowa. Hmm. Sztabki, sztabki, nie masz sztabek. No nie masz, no. Wytrych. O Jezu, trzydzieści wytrychów. W ogóle nam kasa już się powoli kończy. Może kończyć to jeszcze nie, ale dużo się obkup, sporo się obkupiłem.
Oby twoja droga doprowadziła cię do dzieła.
O, same T T przecież. Same te jakieś bale, te wszystkie sztabki, no trochę to kosztuje. Jeszcze byłem właśnie jakieś tam strzały pokupowałem, chyba siedemdziesiąt strzał krasnoludzkich kupiłem. No to też swoje kosztuje. Dobra, teraz tak.
Potra... Mam tu Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego
Adrianne, co tam masz? Nie chcę ci, jeszcze na razie nie chcę ci sprzedawać nic. O, uuu. Jaki potężny łuk. No tylko to z tego, że to jest elfi łuk. No strzały sobie krasnoludzkie weźmiemy. I, o, jakie fajne, jakie ładne to jest. Paski skóry. O. Ruda żelaza. Spoko, spoko.
I szklana puława. Uuu, fajne. Rtęci żelaza jest szesnaście, to weźmiemy. Dobra. Ile mamy kasy? dwadzieścia dwa tysiące.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Spoko. Jeszcze mamy kupę rzeczy do ten, do sprzedaży, więc jak coś to kiedyś ci później jeszcze sprzedamy. I co tu jest? Żelazo, żelazo, żelazo. Jezu, ile mogę tego zrobić? A bo tak, bo z je-, żelazo to się robiło z jednej rudy. Ja myślałem, że z dwóch. Bo ogólnie to właśnie żelazo robi się, w sensie surowce. Jezus Maria, co to jest za fajny miecz? Chyba ebonowy jakiś. No to właśnie zawsze mm, sztabki robi się z dwóch rud. A że w żelazie właśnie to jest z jednej. Co akurat jest spoko. Jakiś zamek, zawiasy i łączniki, dobra. Już trochę tego na zapas zrobię. Zawiasy. Zróbmy style. Jakieś łączniki zróbmy style. Zamku style zróbmy, zróbmy. Sobie później wszystko możemy pochować do skrzynki. Tutaj jest właśnie obok skrzynka. I tak, dom drzwi. O, i od razu możemy już fajne rzeczy robić. Zagrodę dla zwierząt. Jakiś tutaj warsztat zbrojmistrza. Stajnia. Ogród. Kamień szlifierski. Huta. I elegancko. Nie mam tylko słomy na to. I jak wygląda domek? Jest już domek, elegancko. Pięknie. To odłóżmy sobie jeszcze tylko rzeczy. I zobaczymy, jak tam w środku wygląda. No i będziemy kończyć już powoli ten odcinek. No mówię, nie jest to taki długi odcinek, ale no już nie mam siły <laughs> dzisiaj nagrywać. Mapa smoczych kurhanów. Yy, I co? No i po prostu po prostu będę kończył odcinek na dzisiaj. A to zaraz jeszcze, jeszcze sobie trochę pogramy. No w sumie nie trochę, bo pójdziemy tylko ten w środku zobaczyć. Ten domek. Ale fajnie już mieć własny domek. W sensie no mieliśmy tej białej grani, ale to taki domek, że, że to kurde słabo. No ten niby nie jest większy, ale zobaczycie, będzie o wiele ładniejszy. Zrobię sobie poza nagraniem jakiś fajny domek. No więc z tej strony był DawSta. Jeżeli wam się filmik spodobał, to łapkujcie. Możecie też zasubskrybować kanał. Zajrzyjcie też na kanał właśnie po serię z Minecrafta, jak i inne serie na, na, na kanale. No i widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie ze Skyrima. <laughs> Ja ostatnio właśnie mam taką ochotę na Skyrima, Minecrafta jakoś mniej. Ach, ta gra jest taka piękna. No i trzymajcie się. Do zobaczenia. Na razie.